Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku
Powiedz, czego chcesz, ja powiem tobie nie. Wszyscy wokół patrzą, kiedy my tańczymy sami. Nawet jeśli będzie źle, ty złap się blisko mnie i zostaw mi coś więcej niż twój ulubiony stanik. Ty tańcz, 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 mamy tę ostatnią noc.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku przyjechaliśmy e, tutaj ze Złotą Rączką, bo Złota Rączka powiedział, że może zapewnić nam dzisiaj mega rozrywkę i będziemy driftować. Podobnież e, Złota Rączka jest najlepszym drifterem w Polsce, tak mi mówił. No, po popisówce z początku możemy stwierdzić, że jest naprawdę w tym dobry. Ja po prostu będę teraz, jakby nie patrzeć, na troszeczkę ryzykować życiem, ale to nie jest najważniejsze. Jeżeli jesteś nowy na kanale, taki sam czerwony przycisk musisz kliknąć, no tam na dole i dołączyć do naszego kanału. Jeżeli jesteś naszym, naszym widzem, tak?
No, no oczywiście, że tak, wiadomo.
No. Jeżeli jesteś naszym widzem, no to już pewnie masz zasubskrybowany kanał. I co? Sprawdzimy reakcję całej ekipy, ale najpierw e, musimy e, sprawdzić, czy umie rzeczywiście driftować, dlatego ja muszę zaryzykować e, życie, stanąć na środku i, i co?
Zrobimy sesję z tego.
Jazda!
I co, sesja chyba? Będziemy sesję robić, czy nie?
No, sesję to przy okazji.
No.
Wydaje mi się, że jest odpowiednio. Teraz sprawdzimy jego warunki już na drifcie. Jak widzieliście, nie uderzył mnie, przyjeżdżał tyle obok mnie. Nie wiem, czy to było widać na kamerach, w każdym razie na pewno ja to widziałem, że przyjeżdżał tyle obok mnie. Dobra, zaczynajmy.
Co, nie wierzyłeś? Ja jestem najlepszym kierowcą w Polsce, człowieku. Ten poczciwy Krzychu to przy mnie to widzisz, wymięka.
Wariat, kurde, wariat!
Nie.
Mój wariat, dobrze.
Dobra, no to co, kto pierwszy jedzie z tym wariatem?
Ty, a dałby się na maskę tam stanąć, słuchaj, albo pod koła się położyć.
Ja. Jak będzie się kręcić, ma się położyć pod autem?
Nie, stanąłby na masce, on jedzie dookoła i on na masce mu stanie.
Ale nie, nie ma opcji, bo to jest...
No od razu pod kołami niech stanie, nie? Niech go przejedzie od razu.
Świr palet.
Będziesz miał dobre zdjęcie, nie?
Dobra, kto chce jechać pierwszy? Ty?
Ja?
Wy.
No to dawaj, no to...
Dawaj wszystkie dziewczyny.
Zapraszam do mojego...
Ale to czekaj, to ja muszę to nagrać, czy kto to nagra?
Może dwójkami, co? Ja bym proponował dwójkami wchodzić do samochodu.
No... Nie, chyba że...
Bo to świr paleta jest, on to ogarnie.
Ja mam pomysł, jak to nagrać. Ja muszę siąść z tobą, ja muszę nagrywać ee, i po
No.
Po kolei będą ludzie wchodzić.
prostu z tyłu.
No może być. Będą latali po całym...
Inaczej tego nie, nie damy rady zrobić. Dobra, to jesteś pewna, że chcesz pierwsza iść, tak?
Tak, piszę się na śmierć.
No to dobra, dawaj. Jesteś gotowa?
Ja bym ją zostawił odpiętą, niech se polata.
Chyba nie.
Ja...
Ja p***ole.
Ja boję, szczerze się boję tego.
Ja też.
Ja się zapinam, bo ja sam siebie się boję, ale w sumie...
A ty zapiłaś pasy?
Tak. Zapięłam. I się pomodliłam nawet.
Nigdy się nie zabiłem jeszcze, nie?
Jest, nigdy się nie umarłeś.
<laughs> Nigdy nie zabiłem, więc jest okej.
Ja p***ole. Ja już się boję, kurwa.
Lecisz.
O! O! O Jezus Chrystus! O fuck! O fuck! Jezu! Jezu, nie! Ja to muszę nagrywać jeszcze, nie! Nie! Już starczy, już kurde! Ja to...
Jak to dawaj.
Kurde, nie! Co ty robisz, człowieku?
Patera, patera.
Dobra, chyba wystarczy. O Jezu, kamerę mi kopie, czaisz? Już wystarczy, wystarczy.
Dobrze, co? Dobrze jest?
Tak, moja mina była najlepsza.
Dobrze czy źle?
Wysiadaj, k***a, jak chcę stąd wyjść!
Ona? Może tylko troszkę.
Ja pierdolę!
Dawaj, teraz ja.
Poczekaj, poczekaj, ja muszę wyjść, bo ja się zżygam, nie?
Weź odpocznij, stary.
Przysięgam ci, że się zżygam. O Jezu.
Było na przejażdżce, stary.
O Jezu Chryste.
Pieniądze ci wypadły.
To nie mi, ja zaraz się zżygam.
A nie, to nie tobie, dobra.
Ty, zobacz, ona płacze normalnie ze strachu.
<laughs>
Jak reakcja?
On jest pojebany! Dacie mi
Ale powiem ci,
Nie płacz.
chusteczkę!
Kamuś.
Popłakałaś się, naprawdę?
Tak!
A to może teraz ty.
Ja teraz.
Ja się dopiero rozgrzewa.
Może teraz...
Ja, ja teraz,
Kasz, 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 kasz!
No dobra.
tak, ja teraz.
A jesteś gotowa?
Ja jestem gotowa, ja uwielbiam, ja ci mówiłam, że ty przy nim to ty jedziesz jak...
Ale ja po prostu nie mam takiego auta, którym mogę driftować.
<laughs>
Jak nie wszystkim się da, jak się umie.
Właśnie! Woo! Ja uwielbiam, a ty nie? Nie podoba ci się to? Ta adrenalina, on tak... O, i co tak wolno?
Nie, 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 nie.
Dawaj szybciej!
Ja wiem.
Szybciej!
Złota rączka! Ty chcesz nas zabić? Ale chcesz nas zabić, nie? No.
Dawaj!
Tak zabić? Nie no, to jest, to jest jazda z łebki wiatr!
Uuu, to jest jazda, nie?
No, to jest jazda!
Tak!
To jest jazda!
Uuu, dawaj, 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 prosta.
Jeszcze chcesz? Ty, ta, ta jest twarda.
Nie, dobra, dobra, dobra! Jak chcesz, ona chce pojeździć z tobą, to niech...
Dobra, ostatnia prosta!
Daj mi wyjść, daj mi wyjść, proszę cię,
Zrób tylko...
Dobra.
daj mi wyjść, jak ona chce pojeździć z tobą, to niech sobie jeździ.
<laughs> Ona twarda jest jak.
Dobra, pojeździ sobie z nim. Ja dziękuję, dziękuję. Dziękuję za tą jazdę. Te pojeździcie jeszcze. Huh, ale mi się w głowie kręci, nie?
No nie dziwię się.
No ja tu wyczułam, że dzisiaj będzie jakaś śmierć w końcu.
Ale mi się w głowie kręci. Teraz co? Teraz tak?
Ale ja widziałam, że z tego auta coś odpadło.
Odpadło.
No jakiś plastik.
Tak?
No tak
Dobra, opony jeszcze działają.
A oni co, dalej sobie tam jeździ?
I oni jeszcze bez pasów chyba.
Oni bez pasów, no.
Chore to jest, chore. No ale co, jak tak lubią ryzykować, no to wiesz, ich sprawa.
Szczerze, mi się żygać chce. Ja idę zwymiotować, nie? Ale bez kitu idę zwymiotować.
Weź, no cho, nie rób żartów.
<coughs> Nie, serio, idę zwymiotować. Dobra, ja już zwymiotowałem, dawaj do środka.
To teraz ja będę wymiotować.
O,
Uważaj na te opony tam tylko, nie?
o Jezu Chryste.
Jakie opony?
Tylko proszę cię, pamiętaj, że ja już, wiesz, ja już ciężko.
Co?
Raz już zwymiotowałem, nie narażaj mnie na... No dobra, możesz mnie narazić na drugi raz, ale...
Ale ja lubię, co ty gadasz, nie bój się.
Daj mi zapiąć pasy, proszę cię, daj mi najpierw zapiąć pasy.
Lusterka, pamiętajcie, podstawa, lusterko dobrze mieć ustawione.
Aż pasy mi się zacięły. Czemu mi się pasy zacięły?
Pomóż mu. Patrz, masz, ja ci pomogę. Widzisz? To trzeba umieć, panie, wszystko trzeba umieć, wszystko się da.
Tak, gotowa?
Nie.
Nie jesteś gotowa, na to nigdy nie jesteś gotowy.
Nie! Ja nie chcę tego zakrętu!
No nie, właśnie fajnie wlecimy w ten zakręt, będzie fajna zabawa, mi się podoba ten
Nie!
Ja nigdy nie jestem na to gotowy, tylko żebym głowy sobie nie rozwalił, dobra.
zakręt.
Mogliśmy jakieś kaski założyć.
A jeszcze nie, spokojnie, najedzie. Kaski nie, no, kaski to tylko jak się ten...
Dobra.
Na torze trzeba, tak to nie. Po co komu kaski? Patrz teraz, patrz teraz.
O, fuck! Ja już jestem przyzwyczajony do tego! Jezu!
<laughs>
Ja wiem, że cię to bawi, ale mnie nie! Już nie bawi! Jezu, będę tak żygać, ale ja to żygam! No nie ma opony już chyba! Dobra, już wystarczy, proszę cię, serio wystarczy.
Pa, jak się zadymiło!
Ten przejazd chyba mi się najbardziej podobał, co nie?
<laughs>
Ten przejazd był najlepszy, no grubo poleciałeś tym razem.
Pa, nawet auto się rozsypało, tak jak grubo lecimy.
A ka-
Okej?
Dajcie jej wysiąść.
Ja też idę żygać, już drugi raz. O,
Jak tam u ciebie? Żyjesz? O Jezu, nie, nie wymiotuj na mnie, nie! Nie mogę na to patrzeć!
O Boże! Daj mu jakąś chusteczkę!
O Jezu, nie! Dobra, chodź, wstawaj stąd!
Naprawdę?
Dobra, rozjeździ się, rozjeździ się.
Chodź, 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 szybko!
Wstawaj, pomożemy ci, bo
ja
Ciry.
może ty już nie wsiadaj.
już nie mogę, to jest mój trzeci przejazd.
O Boże, ale jeszcze jeden masz!
Ja nie muszę wsiadać, ja już jeździłem, ja już jeździłem, stary.
W porządku? Chcesz jakąś chusteczkę, cokolwiek?
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Nie będę tych żygów tam nagrywać.
Nie musimy, nie musimy już nagrywać, stary. Ja już jeździłem. Kończymy odcinek?
Nie no, musimy to nagrać. I jeszcze musimy tego, fotografa przewieźć.
Fotografa przewieź. Chcesz tam wsiadać? Może ja za ciebie wsiądę.
Ja mogę wsiąść, ja mogę wsiąść z kamerą, proszę, proszę, proszę.
Albo ona, bo ona jest idiotką.
Nie, bo ty nie umiesz nagrywać.
Ja umiem, nagram ci to dobrze.
Może ja to nagram.
Muszę, muszę wsiąść.
Proszę, ja to nagram.
Co ty gadasz za głupoty? Dawaj tą kamerę!
Daj kamerę, ja to się zagram,
Albo ona,
Ty nagraj z pierwszej
dawaj.
niech ona.
perspektywy.
Tak, o?
No.
To przy okazji ja się przewiozę.
Ale nie on, żeby on nie upuścił, bo tak może upuścić.
Dobra, daj mi tą kamerę.
Dobra, wystarczy, wystarczy, wystarczy! Bo nie dojedziesz do chaty!
Ale jesteś ciotka, ciotka jesteś, boisz się.
Ej, stary, iskry lecą, ale to chyba nic. Ale co on się boi?
To...
Przecież on jest poza samochodem.
Ale czego ja się boję? Po prostu nie dojedziesz do chaty, jeżeli będziesz dalej palić gumę.
Jak nie damy radę, będzie fajnie.
Ostatni przejazd, nie?
Najwyżej wybuchnie.
No to kto teraz?
Daję dredziarzowi kamerę i jeszcze po to... Ty jesteś, ty chcesz pojechać.
Dawaj, jedziemy, jedziemy.
No co, ja usiądę na przodzie i zacznę nagrywać może, co?
Dobra, dawaj dredziarz, nagrywaj, tak?
Tak, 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 wezmę pasy.
Sam siebie.
Oczywiście na największym ryzyku, ale no trudno.
Nagrywaj sam siebie.
Nagrywa się cały czas? Tak.
Tak.
Dobra. A co z fotografem? Dobra, będziemy się kręcić, to co? No to grubo lecimy chyba, nie? Na wykończeniu opony, ale lecimy do końca.
Chodź tam się połóż,
W ogóle miałem z fotografem jechać, ale nie wiem, co się z nim stało.
Idziemy troszkę. Dobra, pa, pa, teraz.
Dawaj, stary. Uhuhu. Oh yeah. Szka, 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 szka. Robimy skry?
No gaz!
No, szka, szka. Uhu. Oh yeah. <laughs> O tak, dobra, dawaj teraz rozpędu z tamtego wyjazdu.
Dobrze, co? Nie, weź, już nam pyknie ta opona na takim zakręcie, wiesz?
No, no żeby nie, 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 nie jebło.
A musimy dojechać do domu, bo niestety my nie przemyśleliśmy tej sytuacji, wiecie.
No, musimy dojechać.
Nie wzięliśmy opon na zapasy.
No. To dawaj jeszcze dwa drifty. Dwa drifty. Uhuhu. Oh yeah. Oh yeah. Już widzę, że mokro ludziom jest, co nie? Wow, ale to robi wrażenie. Fajnie to wygląda. Ale je.
Dobra zabawa jest zawsze dobra.
Żółwik.
Fajnie pachnie spalona guma, co?
Fajnie. No, czuję ten zapach. Czuję ten klimat.
Weź nagraj oponę.
Jest dobrze. Opona?
Nagraj oponę.
Wiecie co? Jest trochę duże ryzyko, co nie? Widzicie to? Widzicie to?
Dobra.
Widzowie? Widzicie to? To jest znak, że już nie jedziemy.
A jak się podobało? Jak się podobało?
No fajnie się podobało, było gang gang, te sprawy, było kurde ostro. No i podobało mi się, podobało mi się.
Normalka, normalka.
Normalka?
Normalka, no mówiłam ci, że normalka.
Patrz, on, on chce zginąć.
On mi tak zawsze robi.
Trzeba wymienić opony.
No dobra, a ty nie chcesz reakcji? Boisz się?
Co, no możemy iść.
Jechać.
No, boisz się, <laughs> czy nie,
Dawaj.
Może otwórzmy już.
czy nie boisz?
Dawaj.
No to dawaj, trzymaj kamerę i lecisz.
Nie.
Nie, on nie jest rozsądny.
Słowa przed
Dasz radę ostatni raz?
Dobra, pożegnajcie się, pożegnaj się ze swoim chłopakiem.
Ty widzisz, co tu się dzieje, kurwa?
Możesz się z nim pożegnać?
Nie, nie, nie.
Pożegnaj się.
Ej, no ale co, najwyżej wybuchnie, no co się stanie?
Co?
Najwyżej opona wybuchnie, no co?
Najwyżej opona wybuchnie i polecicie i będziecie dachować.
Nie, no raczej nie wybuchnie i najwyżej, no, no, no nie wiem, jak zginiemy, to zginiemy.
Laweta. Cykasz się?
Jednak zmienił zdanie.
Co?
Cykasz się?
Nie no, nie czekam się, możemy iść.
No to dawaj, właśnie.
Oddaj aparat.
Oddaj aparat, masz mój aparat
Bo będzie mi szkoda, jak się zniszczy.
Pożegnaj się, pożegnaj się.
i lecisz. Wiesz, jak się nagrywać?
Nie.
A co, nie idziesz ze mną? Dawaj ze mną!
A dobra, pojadę z tobą. Dobra, no cóż, brakuje tylko mojej reakcji, tak naprawdę jego.
Trzy, dwa, jeden.
Dobra.
O, fuck!
Ale zajebiście!
Teraz jest o, troszeczkę lepiej!
Ale zajebiście!
Ale, ale też nie do końca! O, fuck! Jak ciężko utrzymać w ogóle kamerę, to jest praktycznie nierealne.
To jest to, drift całym życiem.
No, powiem wam tak, no...
Kiedy powtórka? Te przejazdy już chyba trochę
Ja...
Jak zmienimy opony, to jeszcze pojeździmy.
krótsze ze względu na opony.
Ja już nie powinniśmy jeździć, bo jest po prostu tak opona zdezelowana, ale no moją reakcję też nagraliśmy, także...
Tyle ma. Dawaj, jeszcze jedną rundę robimy, jeszcze jedną. Lecimy.
No dobra, dawaj jeszcze jedną.
Ostatnio mi
Ryzykujemy,
Ry
zabijamy chyba.
ryzykujemy.
ryzyk, fizyk, lecimy, ostatnia runda. Pokaż co umiesz, walnie ta opona, to walnie, to będziemy lawetę brać. Dobra, trzy, dwa, jeden, go!
Ale z niej iskry lecą stary!
Ja pierdzielę, to byś za nami, ja widzę w lusterkach, jak nawalają iskry.
O, ale się dymi iskry lecą ja!
Ty, opona się pali.
Dobra, już, już, bo teraz pęknie opona, dobra, wystarczy, wystarczy jednak. Jednak wystarczy.
<laughs> Ale latają mi po tym aucie. Dobra zabawa, co ty gościu.
Czego oni się bali? Zajebiście.
Mi się podobało.
No dobra, cóż, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mi odcinek podobał się jak najbardziej, oprócz tego, że zwymiotowałem parę razy, ale tutaj złota rączka, e, złota rączka też żygała, e, dredziarz też żygał, ale później, e, ale to chyba już, już przez coś innego, wydaje mi się, że zatrucie alkoholowe tutaj
Parę razy.
Może spojrzeli na ciebie.
e, było. E, że co?
Może spojrzeli na ciebie.
W sensie?
No...
No, jak im się żygać zechciało, no to spojrzeli na ciebie i wiesz co.
A, a że na mnie, tak?
Tak?
A widziałaś się w lustrze, Wiolka?
Nie mów, nie mam.
Widziałam.
Widziałeś swój pysk?
I tak nie
Dobra, to...
Dobra, trochę, trochę grzeczniej, nie przesadzajmy.
<laughs> To zacznijmy.
W każdym razie, jeżeli dotrwałeś do końca, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz tutaj na paluszku, kliknij tam na dole.
Zakończmy.
A dziękuję Państwu bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Cóż, jedziemy do McDonalda. Dzisiaj nagramy jeszcze dla Was jeden odcinek, w którym będziemy jeść nuggetsy na czas.
się obżerać.
Mm, czyli... Znaczy wpadnijcie do nas i zostańcie z nami na dłużej, tak? Do zobaczenia Państwu.